Nawet jeśli zrobiłam coś źle, nawet jeśli jestem zła na siebie, nawet jeśli to nie udało mi się, nawet jeśli znowu zrobiłam błąd, to i tak kocham siebie i akceptuję dokładnie taką, jaka jestem. Nawet jeśli znowu zawiodłam siebie i innych, nawet jeśli powtórzyłam ten sam błąd, to i tak kocham siebie i akceptuję dokładnie taką, jaka jestem. Nawet jeśli tak jest, mam do siebie złość, krytykuję siebie, jestem na siebie wściekła, jestem wściekła na cały świat, znowu zrobiłam coś nie tak. Nawet jeśli czuję tak bardzo dużo agresji w stosunku do siebie i do świata, to i tak teraz, w tym momencie, mogę kochać siebie i akceptować dokładnie taką, jaka jestem. Nawet jeśli zdarzyła mi się ta sytuacja, to i tak kocham siebie i akceptuję dokładnie taką, jaka jestem. Nawet jeśli mam w sobie dużo